Yo, siemanko, ja jestem Enek i witam was w kolejnym Tech Newsie. Zaczynamy nowy tydzień, nowe Tech Newsy do was lecą i coś, co przyznam szczerze, trochę przegapiłem. Widz podesłał mi, kurczę, zapomniałem teraz, jak ma na imię, a nie chcę sprawdzać w mailu, co by nie zdradzać jego imienia, bo nie wiem, czy to sobie życzy. Paweł, także Paweł, dziękuję za podesłanie. Zarówno Paweł, jak i ja, jak i TVP Łódź, które to napisało, chyba zasługujemy na Order Internet Explorer za najszybszą reakcję w sieci, bo pierwsze wzmianki o tym były już, widziałem, w 2023 roku, a to jest dość ważna sprawa, a mianowicie chodzą pogłoski, że TSMC może planować budowę fabryki w Polsce. I uwaga, zaraz sobie powiemy, jaki to będzie rodzaj fabryki i to jest bardzo, bardzo ważne. To jest generalnie to, jaki to jest rodzaj fabryki, tłumaczy nam poniekąd, dlaczego mógłby być to bardzo realny wybór przez TSMC. TSMC, przypominam, jak ktoś się nie orientuje, największy producent chipów, półprzewodników na zlecenie. Nie jestem pewny, jak to wygląda, jeżeli chodzi o liczby bezwzględne, bez zlecenia, ale chyba też jest największym producentem przed Intelem i Samsungiem. On robi m.in. Nvidia, AMD-ki, wszystkie Qualcommy, Broadcomy, Apple i tak dalej, i tak dalej. Generalnie praktycznie można powiedzieć, że na TSMC i dzięki TSMC większość technologii, z którą obcujemy, no to jest tam wykonywane. To nie jest tak, że jakby TSMC teraz w jakiś sposób upadło, to świat się zawinie. Nie, wydaje mi się, że ta redundancja w postaci Samsunga i Intela pozwoliłaby zastąpić TSMC, zwłaszcza że choćby Nvidia testuje proces Intel 18A, który mogą traktować jako jakąś alternatywę. Nvidia też produkowała serię 3000 u Samsunga, więc tu już na przykładzie jednej z najbogatszych, największych firm technologicznych na świecie wiemy, że da się takie rzeczy zastępować. Podobnie też Apple ponoć myślało, czy też rozważało i być może nawet nadal rozważa i testuje technologię 18A. Oni zawsze muszą mieć te swoje procki w najnowsze, w najniższej litografii i tak dalej, i tak dalej. Tak czy inaczej, TSMC jest gigantem, jest molochem, inwestuje bardzo mocno w Stanach Zjednoczonych. To też jest bardzo ważne, o czym będę mówił w kontekście Polski. No i właśnie, dlaczego teraz wracamy do tego tematu? Bo jak podaje Polska Agencja Prasowa, bo takie jest źródło tego newsa, jest PAP nim, Jakaś polska delegacja ministerialna ma się wybrać na Tajwan w czerwcu. Zastanawiam się, dlaczego w czerwcu. Ministerstwo, ogarnijcie się. Computex jest za 2 tygodnie, 19 maja startuje. To też jest dogodny czas, żeby wtedy jechać. Przedstawiciele TSMC na pewno tam będą, ja też tam będę. Jak coś, to możecie mnie zabrać na pokład, na pierwszą klasę, jakąś biznes klasę lotem. Możemy lecieć razem, ja wam powiem, jak wy tam macie zagadywać. Nie, że tak bezpłatnie, ale jakieś porady wam dam. Tak czy inaczej, prawdopodobnie dlatego wracamy do tego tematu. Prawdopodobnie dlatego, że już słyszymy o tym od 2 lat, ale teraz zaczyna się coś dziać. I dlaczego to jest realne? Oprócz oczywiście Polski, no to rozważają, a właściwie już inwestują w Dreźnie, jeżeli chodzi o TSMC bardzo mocno, też Czechy i Niemcy oczywiście jako kraje są rozważane. No tutaj, jak tytuł tego artykułu mówi, trójkąt inwestor... Czekaj, jak to ma być? Europejski trójkąt półprzewodników. Mocne słowa. Natomiast co miałoby powstać u nas? Miałoby powstać dokładnie to samo, co planował wybudować Intel, a co ze względu na swoje problemy finansowe musiał przesunąć. I uwaga, Intel tego nie odwołał, a przesunął. I to jest ważne w kontekście tego, co zaraz powiem. A mianowicie zaawansowane zakłady pakowania półprzewodników. I to tak wielu osobom wydawało się trywialne, jak Intel to ogłosił w Polsce, że kuźwa, będziemy ciąć na plasterki krzem i pakować, a mogliśmy produkować, no god damn it, no do dupy i nic nie będziemy znaczącego robić. No i teraz w kontekście tego, że to nie jest nic znaczącego, to wyobraźcie sobie, że TSMC ma teraz gigantyczny problem w Stanach, gdzie mają fabryki, ale nie mają zakładów pakowania. Gdyby tam mieli zakłady pakowania, mogliby mieć w dupie cła i tak dalej. Po prostu produkowaliby sobie na terenie Stanów Zjednoczonych i tam już gotowy produkt by wyjeżdżał z zakładów pakowania na terenie Stanów Zjednoczonych. Co za tym idzie, nie obowiązywałyby go cła, bo byłby wyprodukowany na terenie Stanów Zjednoczonych. A tak TSMC produkuje krzem, te wiecie, takie okrągłe talerze, no one aż takie nie są, bo mają tylko 30 cm średnicy, i wysyła je z powrotem na Tajwan. Tam one są cięte, pakowane i dopiero wracają jako gotowy produkt. I gotowym produktem stają się na Tajwanie. Co za tym idzie, wszelkie cła zaczynają ich obowiązywać. Dlatego zakłady pakowania są bardzo ważne. Z tego też powodu, że no jest to jednak stworzenie końcowego produktu. Nie jest to technologicznie tak zaawansowane jak cały proces litograficzny. Cały proces litograficzny, ja to nieraz podkreślam, To jest rocket science. To nie jest prosta rzecz. Więcej firm, więcej podmiotów wysyła ludzi w kosmos, niż robi procesory w architekturze 64, tam x64 czy x86, tej klasycznej PC-owej. To wynika owszem też ze zmowy AMD i Intela w tej kwestii, że po prostu zabetonowali te architektury PC-owe, bo już jeżeli chodzi o na przykład procesory ARM, znacznie więcej firm je właściwie projektuje, ale wykonuje też stosunkowo niewielka ilość firm. Tam też mamy taką gradację wśród tych firm, które wykonują procesory, czy też znają się i dysponują odpowiednim procesem technologicznym, litograficznym, jak w przemyśle kosmicznym, gdzie w przemyśle kosmicznym mamy firmę taką jak SpaceX, mamy też agencje międzynarodowe, właściwie takie państwowe, które są w stanie wysłać człowieka na orbitę, satelitę na orbitę, do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, misję załogową, czyli ten taki najwyższy tier. I jeżeli chodzi o litografię, to w tym najwyższym tierze my mamy TSMC, mamy Intela i mamy Samsunga, SMIC, czyli chińskie konsorcjum zajmujące się właśnie półprzewodnikami, powoli tam dobija, ale bym mimo wszystko powiedział, że to jest tier 2. Natomiast nie tier 3. Nie wiem, jak określić tier 3 w kosmosie. Byłoby to tylko konsorcjum, które jest w stanie nie wysłać misji załogowej na orbitę, a wysłać całą satelitę na orbitę. Albo jakieś satelity poza ziemską orbitę. To byłby ten tier 2. Tier 1 to ci, co są w stanie wysyłać ludzi. Ich jest stosunkowo niewiele, ale do tieru trzeciego też według mnie zaliczają się firmy, które są w stanie wysyłać ludzi, ale tylko i wyłącznie na granicę Karmana, czyli tą umowną granicę 100 chyba kilometrów, z tego co się kojarzy, tą umowną granicę, poza którą jest już kosmos, jak się za nią było, to znaczy, że się było w kosmosie, no ale to jest jeszcze daleko do orbitowania, czy tam zrobienia jednej pełnej orbity dookoła Ziemi i tak dalej. I to bym te firmy, które tak wysyłają sobie turystycznie, jak ostatnio chyba Blue Origin, tak ludzi na tylko tą niską orbitę, poza linię Karmana, to bym taki dał tier 3. I takich tierów 3 wśród firm robiących litografię też już mamy sporo, bo tam i Taiwan Semiconductor i jakieś te cała masa jest takich drobnych producentów już półprzewodników w jakichś litografiach, dla przykładu 28 nanometrów, 22 nanometry, 14 nanometrów.
Ale w większości to są te powyżej 20. To są ilości czy też wartości, które my w PC-tach mieliśmy 15 lat temu, nie? Natomiast w niektórych zastosowaniach nie trzeba lepszej litografii, stąd też no, wykonują ją takie firmy raczej z tego tieru trzeciego. Do tieru pierwszego chce zapukać dużo firm, głównie wspieranych oczywiście przez państwo. SMIC w Chinach, JSMC, nie wiem do końca, jaki jest ten skrót, natomiast Japonia i ich przemysł. Teraz Wietnam też gdzieś coś tam wspominał, że też chcieliby, wszyscy w 2 nanometrach by chcieli teraz produkować. Wszyscy 2 nanometry będziemy produkować w 2 nanometrach, wszyscy, wszyscy. Tak czy inaczej, no tych najważniejszych firm jest bardzo mało i oni zgarniają dużo zasobów i nie jest prosto produkować procesorów. To nie jest easy job, to jest naprawdę kawał ciężkiej technologii, żeby coś takiego robić. No, widzicie, jak Chiny z tą swoją potęgą gospodarczą, państwową, też naukową, nie są w stanie na razie, przecież od lat próbują, naprawdę od wielu, wielu, wielu lat próbują dogonić tą czołówkę i cały czas doganiają oni gdzieś tam, ale cały czas zostają z tyłu. To nie jest takie łatwe. A w momencie, w którym Chiny chciałyby wysłać ludzi na orbitę, to by kurde pół wioski załadowali i tam za którąś próbą pół by nie przeżyło, ale pół by doleciało na orbitę. Bo dałoby się to zrobić poniekąd takim brute force'em. Z procesorami to już tak nie działa. Rosja, po tym jak ją odcięli po inwazji, zbanowali na te nowe technologie. Też starają się coś tam zrobić. Na razie są na etapie jakichś 28 czy 22 nanometrów. W sensie w średniowieczu technologicznym są. Wracając do meritum, bo mieliśmy mówić o fabryce, ale w ogóle ten temat, jak ja go zobaczyłem, myślę, kurde, właściwie to może z niego nic nie wynikać, ale zarąbista dyskusja, więc totalnie muszę do Was przyjść o tym pogadać, bo to są właśnie takie ciekawe rzeczy. Nie tam jakiś procesor, karta graficzna, wszyscy o tym gadają, wszyscy. A to jest ciekawy temat. Przede wszystkim to jest temat, który kształtuje rzeczywistość. To, jaki procesor jest najszybszy do gier, czy w tym momencie jest to procesor od AMD czy od Intela, to nie kształtuje rzeczywistości. To jest ciekawe, fajne dla nas graczy, ale to nie kształtuje rzeczywistości, a rzeczywistość kształtują takie geotechnologiczno-polityczne ruchy. To mi się bardzo podoba, to mnie bardzo mocno też jara. Żeby tak nie spłycać oczywiście roli procesorów konsumenckich, wydaje mi się, że przez większość czasu, do czasu aż wybuchło AI, trochę wcześniej już podgryzło tą pozycję konsumenckich, gamingowych zastosowań krypto, ale wydaje mi się, i ja też jeszcze 2, 3, 4 lata temu głosiłem takie tezy, że to właśnie gaming napędzał ten rozwój, więc poniekąd kształtował rzeczywistość. W tym momencie już niestety tak nie jest. W tym momencie to AI kształtuje tą rzeczywistość. Dobra, to nie o tym. Wróć, Benek, do tej fabryki kuźwa pod Łodzią, więc powstanie tam zakład pakujący półprzewodniki. I to też nie jest takie hop-siup, to też jest technologia nie tak złożona jak fabryka, o której miałem teraz wywód, kuźwa, ostatnie kilka minut to był wywód o tym, jak to jest złożone, produkcja półprzewodników, ale pakowanie też jest bardzo, bardzo ważne w tym wszystkim. I dlaczego akurat u nas pakowanie? Ano, tutaj jest taka moja teoria, zakładamy teraz foliowe czapeczki, nie mam żadnej pod ręką, ale zakładajmy, bo tu leci ostra teoria spiskowa. Teoria spiskowa jest taka, że TSMC uśmiechnęło się, jak się Intelowi leciutko noga podwinęła i sobie myślą, no to teraz Intel właściwie się nie wycofał z Polski, tylko zawiesił tą inwestycję, podobnie zresztą jak niemiecką inwestycję, bo po prostu mają problemy finansowe. Przeinwestowali, właściwie no to oni by może i mieli na to wszystko budżet, ale mają łasych na kasę inwestorów, co mnie troszeczkę dziwi, bo firmy nowoczesne, takie gigantyczne startupy, które wyrosły i tu znowu zapierdzielamy z dygresją, walić temat, lecimy z dygresją. Nowoczesne firmy technologiczne, Uber, Netflix, te takie, że tak powiem, nowomodne. Oczywiście one gdzieś tam swoje pierwowzory, podwaliny mają na początku lat 2000, więc nie są jakieś super nowoczesne, ale stosunkowo nowe do takich dziadków technologicznych jak na przykład Intel, nie? One w pewnym momencie taką politykę blitz rozwoju zaczęły stosować, czyli ładujemy pizdu kasy w to, żeby się napompować, zdobyć jak najwięcej użytkowników. I to było widać, jak Uber wchodził do Polski, jakie te przejazdy, kierowcy to się cieszyli, no oni to nie zarabiają na Uberze. Jak wchodzą na jakiś rynek, to chcą go bardzo mocno zdobyć. To samo robi Amazon, ceny dumpingowe od razu jak weszli do Polski, chociaż powiem Wam szczerze, tutaj o dziwo nasze rodzime Allegro nie jest aż tak mocno zagrożone. Wydawało się, że będzie groźniej ze strony Amazonu, ale chyba wydaje mi się, że troszeczkę inna specyfika tych sklepów pozwala im koegzystować wokół siebie. Ale to już jakby temat na inny film. Tak czy inaczej, te niektóre firmy starają się, dokładając do interesu, zdobyć jak najwięcej klientów. Ja pamiętam właśnie jak Netflix, ja pamiętam jak Tesla, jak bardzo długo te firmy były pod kreską, ale mówili, Elon mówił, że spokojnie, abstrahując od tego, czy on jest akustyczny, artystyczny, co tam się teraz mu w głowie porobiło albo nie porobiło, zawsze taki był, albo może wszystko jest z nim w porządku i to my go źle odbieramy. Tak czy inaczej, bo ja byłem na przykład ogromnym fanem Elona, teraz Nadal nie deprecjonuję jego dokonań, ale już widzę, że tam się lekka odklejka załączyła. W związku z tym już nie biorę go bezkrytycznie, a bardzo przez mocne sito patrzę na to, co on robi. Tak czy inaczej, wracając do tego, pamiętam właśnie jak 2018, 19 bodajże, cały czas, już chcieli go wywalić ze stanowiska CEO, już chcieli, już tam chcieli, ale on mówił spokojnie, budujemy te gigafaby, będzie dobrze, będziemy cisnąć. I potem nagle Tesla wystrzeliła w pizdu. Dziwi mnie właśnie w tym kontekście to, że inwestorzy Intela są tacy drewniani, że oni nie chcą na chwilę, żeby firma była pod kreską, ale doinwestowała. Dlaczego Intel się znalazł pod kreską i dlaczego Intel ma teraz problemy? Bo właśnie, a tu sobie dam tą myszkę, niech się ładuje, bo właśnie Pat Gelsinger doszedł do władzy i stwierdził, że hura, inwestujemy, walimy hajs w fabryki, niech one się stawiają. No, ale przeinwestował, inwestorzy powiedzieli, nie, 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 Pat, spokojnie, spokojnie, ty sobie możesz inwestować hajs, ale my chcemy widzieć zyski. My płacimy za te wasze pieprzone akcje, żebyście wy dla nas robili hajs, a nie tutaj sobie inwestowali. I to drewniane podejście moim zdaniem inwestorów, a być może też kiepskie przedstawienie strategii, bo może Pat powinien wziąć i przyjść do inwestorów, tak jak Elon to zrobił w pewnym momencie i powiedział, dajcie mi hajs, będziemy pod kreską, ale później to zmieciemy TSMC i to całe Samsungowe coś tam i my będziemy rządzić, my będziemy robić półprzewodniki, my będziemy robić procki od Apple, my będziemy w ogóle, my będziemy, tylko my. Może zabrakło właśnie takiej strategicznej wizji przedstawionej do inwestorów. Ja o niczym takim nie słyszałem, a może, znaczy nie mam prawa do walnego zgromadzenia inwestorów Intela z moją jedną akcją na chwilę obecną, zbyłem część z zyskiem, ale teraz czekam na dalsze promocje. Tak czy inaczej, ja nie mogę, to ja walę takie dygresje, ale ten temat bardzo mi się podoba. Tak czy inaczej, może zabrakło takiej strategii. No ale właśnie, do meritum. TSMC stwierdziło, no to wykorzystajmy to, wybudujmy nasz zakład pakowania, skoro i tak chcemy zainwestować w Europie, bo oni chcą zainwestować w Europie. Skoro Intel wybrał Polskę, to znaczy, że przemyślał to sobie i to znaczy, że strategicznie nie jest to najgorsze miejsce. Intel zrobił za nas już jakiś research, wskazał nam pewną taki kierunek, który mógłby być dobry, na zasadzie Polska jako taki zakład integrujący. Dodatkowo zrobimy pod górkę Intelowi, bo jeżeli my wcześniej, teraz Intel nie może budować swojej fabryki, a my wybudujemy swój zakład pakowania, to podpierdzielimy Intelowi specjalistów. A jaki problem jest ze specjalistami, to TSMC przekonuje się w Stanach, gdzie oni nie mogą rozhulać swojej fabryki na 100%, bo a to mają problem z filozofią pracy amerykańską na zasadzie kuźwa 3 dni w tygodniu i 7 hamburgerów jako benefit dziennie i ja więcej nie pracuję. Oczywiście przerysowuję tutaj to teraz, bo siła nabywcza w Stanach Zjednoczonych i tak jest w pizdu większa niż w Polsce, ale chodzi o taki Filozofię podejścia do pracy. I tu wydaje mi się, że TSMC dużo bardziej by się z Polakami dogadało, którzy są pracowitym narodem, a przynajmniej wydaje mi się, że tak jest. W związku z tym raz, że skroiliby pracowników Intelowi, takich potencjalnych specjalistów, których i tak jakoś za dużo tu Intel by nie miał, tylko dopiero musiałby ich kształcić. Intel też robi swoją drogą masakryczną robotę, tego trochę nie widać, ale oni tam z tego swojego centrum z Gdańska dużo takich edukacyjnych rzeczy poruszają i starają się rozwijać w Polsce. Ostatnio nawet na IEM-ie był taki pan z Uniwersytetu Śląskiego, gdzie bardzo fajnie pokazywał, jak projektują całe procesory. Mówił, że mają rozwiązania, które zamiatają w tym momencie konkurencją, więc ja liczę na to, że te rozwiązania zaczną być wdrażane i zaczniemy zauważać to zamiatanie konkurencją na papierze. Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że od momentu zaprojektowania do finalnego wyprodukowania, a co dopiero do wdrożenia i do pojawienia się w naszych konsumenckich urządzeniach, mija naprawdę spory okres czasu, ale i tak nie mogę się doczekać, skoro tak szumne zapowiedzi są, to jak najbardziej je oczekuję. Tak czy inaczej Intel w tym sektorze edukacji robi dużo, no a TSMC poniekąd już sobie ostrzy zęby, żeby przyjść na gotowe. Więc mają ogromne plusy w postaci niezbyt drogich na tle Europy pracowników, pracowitych pracowników, więc tutaj się takie ich tajwańskie rzeczy pokrywają, bo na Tajwanie pracownicy nie są zbyt drodzy, zarabia się na Tajwanie plus minus tyle co w Polsce. Są pracowici, może nie będziemy pracowici jak Azjaci, jednak pracowitość Azjatów to jest jakiś tam pik taki, zwłaszcza tych Azjatów z wielkich tygrysów azjatyckich, może niekoniecznie z Dekanu, prawda? Ale już z takiej, z Dalekiego Wschodu faktycznie być może oni są dużo bardziej pracowici od nas, ale mimo wszystko my jesteśmy bardziej pracowici niż Amerykanie. Bliskość całej infrastruktury, no bo skoro w Czechach i w Niemczech też planują inwestycje, więc tutaj to byłoby wszystko ze sobą dość blisko powiązane. I jeszcze jedno odnośnie tego, że tutaj oczywiście to jest TVP Łódź się chwali, no bo jakby jednym z trzech miast, które tutaj rozważa TSMC rzekomo jest właśnie Łódź. Łódź, Katowice albo Wrocław. I powiem szczerze, tak patrząc na te trzy miasta na mapie, przydałaby się jakaś mapa bez moich znaczników.
Dobra, jest. Czysta mapa. Katowice, Wrocław, Łódź, nie? No to Łódź jest, powiem tak szczerze, w najgorszym strategicznym położeniu, przynajmniej jak na razie. Ale w momencie, w którym powstałby tutaj centralny port komunikacyjny, CPK, chyba gdzieś tutaj jest ta wiocha, na której to ma powstać. No, gdzieś tu. Nie, nie, to jest Łódź, kurde, to tu gdzieś, tu gdzieś, tu gdzieś, tu gdzieś. No, nieistotne, nie jest to aż takie istotne. No to wtedy Łódź byłaby lepiej skomunikowana, bliżej z nim skomunikowana, a generalnie takie rzeczy transportem lotniczym można byłoby szybciej wysyłać. Natomiast czy to jest powód? Może, może tak, może nie, nie wiem. Katowice też mają dość duże lotnisko, w sensie jakby przez Katowice, przez ten port lotniczy w Katowicach idzie, Pyrzowice, idzie dość dużo cargo też, znaczy dość dużo, no na ile dużo może iść cargo w Polsce, gdzie nie mamy typowych lotnisk cargo, tak czy inaczej, no Wrocław tutaj on chyba lotniska, ja nie wiem, w ogóle jakoś nie kojarzę lotniska we Wrocławiu, może dlatego, że jakby nigdy nie miałem okazji Starachowice, nie wiem na którym, a chyba Pyrzowice są większe niż Wrocław, tak mi się wydaje na chwilę obecną. Na pewno największe jest Okęcie w Warszawie, z którego prawdopodobnie by korzystała ta fabryka, jeżeli byłaby w Łodzi. No bo to nie chodzi o to, że jakiekolwiek jest lotnisko, bo jest lotnisko w Łodzi, ale te samoloty muszą latać na trasach no, takich międzykontynentalnych, więc najszybciej jednak z Warszawy takie loty się odbywają. A wiadomo, że z Łodzi wylatywałby już gotowy produkt, więc tutaj prawdopodobnie z fabryki tutaj Niemcy, Drezno, przyjeżdżałoby to do Łodzi i tu byłoby cięte. Jak widzicie, Drezno, tu jest komunikacja najbliżej do Wrocławia, później no właściwie Katowice i Łódź są w podobnej odległości, natomiast z tego, co się orientuję, do, nie wiem, czy jest jakaś ekspresówka, jest S8 i S11 do Łodzi, no więc dałoby się tam całkiem szybko dojechać. Natomiast jeżeli miałby być to trójkąt, no to taki najbardziej trójkątny jest jakimś niemocno wyciągniętym bokiem, byłby to Wrocław, Katowice, no też jakoś zależy, gdzie byłyby w Czechach ta fabryka. Tak czy inaczej te trzy miasta mają być rozważane. Wrocław, no to tam Intel miał budować swoje centrum, więc pytanie, jeżeli TSMC chce bardzo zrobić Intelowi na złość, no to prawdopodobnie będą celować tutaj w Wrocław, żeby jednak w Wrocławiu powstała ta fabryka. Jeżeli nie chcą Intelowi wchodzić w drogę, no to prawdopodobnie wybiorą jedno z miast na zasadzie Łódź albo Katowice. No bo wiecie, oni też tak nie chcą sobie jakoś bardzo mocno na złość robić, tylko tak troszeczkę, więc wybudujemy fabrykę w Polsce, podpierdzielimy wam specjalistów, Ale przynajmniej nie zajmiemy wam tego samego miejsca, chociaż mogą zająć im też to samo miejsce, co planował sobie Intel, czyli gdzieś pod Wrocławiem. No wiadomo, dlaczego Wrocław jest wybierany, ponieważ jest dużym ośrodkiem miejskim, będącym w stanie zapewnić wykwalifikowanych pracowników ze względu na szeroką bazę taką uczelnianą, z której można byłoby kształcić studentów, ale Katowice tak samo mogłyby takich, wydaje mi się, że Uniwersytet Śląski pod tym względem bardzo mocno się rozwinął w ostatnich latach, plus jeżeli chodzi o Katowice, jest też bliskość Krakowa i specjalistów z Krakowa, nie? A są wybitni, naprawdę, najlepsi w swoim... Dobra, już tyle, kuźwa, ja już nic nie pamiętam. Chociaż teoretycznie szedłem na nanotechnologię z taką myślą, że może kiedyś procesory będę robił, ale na razie o nich opowiadam więcej niż robię. Tak czy inaczej, no ciekawe, czy w ogóle ten zakład powstanie. Moim zdaniem ma gigantyczne szanse. Jeżeli TSMC zdecyduje się na inwestycje w Europie, to może być tak, że faktycznie ten zakład w Polsce powstanie, chyba że będą chcieli zupełnie zejść z drogi Intelowi, że tam, nie wiem, Donald przyjdzie, w sensie nie Tusk, tylko Trump i powie, ale Intelowi to zostawcie tą Polskę, niech oni sobie tam kuźwa budują, wy se, nie wiem, chcecie mieć trójkąt, to sobie pierdyknijcie fabrykę w Austrii. O, to w Austrii tak słabo, no skoro tutaj będzie Drezno, a wiemy, że w Dreźnie inwestują, gdzieś coś w Czechach, no to faktycznie Polska jest tutaj tak strategicznie najlepsza pod takim względem i to infrastrukturalnym, bo jest świetne połączenie drogami ekspresowymi z tymi miastami rozważanymi przez TSMC. No Austria, no coś tam w góry jechać, no tutaj gdzieś by można było, nie? No ale to tak, no chyba że jakiś drugi zakład w Niemczech, ale to też, to wiecie, powielanie takich rzeczy w ramach jednego rynku, w ramach jednego państwa to jest też słaba dywersyfikacja, więc wydaje mi się, że jednak to trzecie państwo będzie wybierane przez TSMC i że to może być faktycznie Polska. No ciekawie by to wyglądało, wam powiem. Jeszcze potem by się Intel wybudował i kurde, byśmy składali, wiecie, ile by od nas rzeczy, procesory AMD, Nvidia, jakieś Apple'owe M1. Potem Intel by swoje procki, karty graficzne u nas składał, by tam wystarczyło siedzieć pod tym Wrocławiem i czekać, aż coś z tira spadnie, kompów byśmy w ogóle nie musieli kupować, tylko byśmy stali i czekali, tiry by przejeżdżały, procki by się sypały, wszyscy by mieli najnowsze.
No, oczywiście żartuję, nie? Ale fajnie by było. Fajnie by było, jakby tak było. Na pewno jest to pieśń przyszłości, nie jest to kwestia roku, dwóch. Bardziej do końca dekady, jeżeli coś zacznie się budować, czyli w ciągu 5 lat, to i tak będzie nieźle. To i tak byłoby super. Też pokrywałoby się to poniekąd z tymi planami budowy CPK, chociaż CPK to jest chyba najbliżej za 10 lat, te możliwe terminy oddania, nawet jakby zaczęli już spinać dupę, a nie się opierdzielać cały czas. W związku z tym jest to jakaś możliwość. Z drugiej strony, no budowa w Polsce, skoro widać, że planują to, no to w jakiś sposób uznają nas za bezpieczny rejon w miarę świata, nie? Gdzie my sami raczej się nie uznajemy za najbezpieczniejszy rejon świata pod takim względem globalnego konfliktu, nie takim bezpieczeństwu na co dzień, bo jeżeli chodzi o takie codzienne bezpieczeństwo, to kuźwa chwała Polsce, to jest naprawdę zarąbiście z porównaniem na tle reszty świata, chociaż z drugiej strony byłem w Brazylii, w Rio i też jakoś nie doświadczyłem tam super niebezpieczeństwa, a najbezpieczniej w życiu to się czułem w Chinach. Tam kamery są na każdym kroku, nie? Tam jakby w sensie złodziej ci coś ukradnie, to oni będą mieli 7000 godzin nagrań z 52 tysięcy kamer. Pytanie, czy też wykorzystają to na twoją korzyść, czy tylko i wyłącznie na twoją niekorzyść, ale ja się jakoś czułem w obecności tych kamer bezpiecznie. No ale w Polsce też się czuję bezpiecznie, bardzo. Tak jak sobie myślę o globalnym już konflikcie, to też właściwie się czuję bezpiecznie. I TSMC widać, że też się czuje bezpiecznie, skoro chce to budować. Intel też, no kasa mu się skończyła, ale jakby plany budowy były jeszcze przed wojną. Dobra, kończę, bo już skończyłem, karta mi się kończy. Także miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!